Dzisiaj mam dla Was filmik, o który bardzo dużo osób pytało. Jest to filmik o tym, jak naturalnie dbać o włosy. Jak się okazuje, niepotrzebne nam są żadne kosmetyki, wszystko co potrzebujemy daje nam natura. Jeśli chodzi o same włosy, to jeżeli nie zaczęlibyście myć włosów nigdy substancjami chemicznymi, wystarczyłaby Wam tylko i wyłącznie woda. I jest to też możliwe, żeby przeskoczyć na ten poziom mycia samą wodą. To jest tak zwana metoda no poo. To trochę trwa, ponieważ nasza skóra jest bardzo rozregulowana przez lata używania szamponów. Natomiast jest też inne wyjście. Ja Wam pokażę, jak ja to robię tutaj i zaproponuję Wam też rozwiązania, które możecie użyć w innym miejscu. Zanim pójdę myć swoje włosy do rzeki, użyję właśnie kwiatów shampoo ginger, żeby zebrać z nich płyn, który posłuży mi jako rodzaj takiej odżywki. Na ten moment nie myłam włosów od tygodnia. Moje włosy też na tej diecie nie przetłuszczają się. Znaczy, nie mogę powiedzieć, że w ogóle, bo w pewnym momencie dochodzi do zbierania się sebum, ale nie jest to tak, jak było przed zmianą diety, także bez problemu mogę nie myć włosów przez tydzień. Shampoo ginger służy do odżywiania włosów, do nadawania im połysku. Natomiast wy, to jest taki rodzaj płukanki, natomiast wy możecie użyć ziół, które na przykład występują u was, czy tam sobie zrobić płukankę z pokrzywy, czy z jakiegoś rumianku, z czegokolwiek, co nada im takiego odżywienia, połysku, albo inne, każde zioło ma inne właściwości, trzeba sobie tego poszukać samemu. Dobra, to ja teraz robię sobie płukankę z shampoo ginger, a potem pójdziemy, pokażę Wam, jak się myje włosy w rzece i powiem, jak możecie to zrobić też bez rzeki. <laughs> To są właśnie kwiaty shampoo ginger. Tego rośnie tutaj mnóstwo. I właśnie one zawierają w sobie bardzo dużo, zobaczcie, wody, która ma takie właściwości nawilżające, nadające taki połysk i zapachowe. Będę teraz sobie ją zbierać tutaj do słoika. Tu mam cały słoik wody z shampoo ginger. Teraz oczywiście to przecedzę. I moja płukanka do włosów jest gotowa. I pachnie, słuchajcie, jak perfumy Chanel. Naprawdę.
Mycie włosów w rzece jest super. W ogóle mycie ciała w rzece jest ekstra. Musi to być czysta rzeka, bo woda jest mięciutka, to się czuje ogromną różnicę. Nie zawiera tych wszystkich chlorów, tych wszystkich dodatków, które są w normalnej wodzie miejskiej. To raz. Dwa. Słuchajcie, jak się myjecie w rzece, to macie kontakt z energią ziemi. Ja wiem, że to brzmi, nie wiem, może mistycznie dla niektórych, ale uziemianie to jest bardzo ważna rzecz i to się ogromnie czuje. No ale wracając do tematu, zamoczyłam już sobie włosy. Teraz w naszej rzece jest dużo gliny, więc muszę teraz poszukać na dnie takich kuleczek z gliny. Słuchajcie, tak mnie gryzą po prostu. Gryzą mnie normalnie ryby po nogach. <laughs> Muszę poszukać kuleczek z gliny. Będę tą glinę mieszać sobie z wodą i nakładać na włosy. Natomiast to, co Wy możecie zrobić, to po prostu kupić sobie jakąkolwiek glinkę, zmieszać z wodą, po prostu nałożyć na włosy, wetrzeć w skórę głowy. Nawet nie trzeba na końcówki włosów, tylko właśnie tam, gdzie bardziej na skórę głowy. Odczekać po prostu jakiś czas i zmyć. I gotowe. <laughs> Takie właśnie kuleczki gliny znajduję w rzece. Mieszam je z wodą i po prostu nakładam na włosy. Wygląda to mniej więcej tak. <laughs> Taką glinkę, nie wiem jak słońce najlepiej, nic tu nie widzę, o. Taką glinkę dobrze zostawić na włosach przez jakiś czas. Można sobie ją tak naprawdę nałożyć na całe ciało. Nawet dobrze, skóra jest potem bardzo odżywiona, delikatna. Jestem pewnie cała brudna, ale to nic.
No i przy okazji mam taki fajny czas kontaktu z własnym ciałem, z własną kobiecością. A mogę być nago, tutaj raczej nikt się nie pojawia, nawet jak się pojawia, no to się po prostu ubieram. I jest cudownie. Ja taką czynność sobie powtarzam 2 razy, nakładanie tej gliny, a czekając na jej wyschnięcie można sobie pomedytować na przykład. No i teraz już ostatni etap <laughs> mojego mycia włosów to wypłukanie włosów wodą z shampoo ginger, a Wy możecie to zrobić jakąkolwiek inną płukanką. No, polecam. Jest normalnie bosko. <laughs> Cudownie.